Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Wrocław. Dobrze was widzieć. Czy nas słychać tam na końcu kolejki? Pomachajcie, jeśli nas słychać, bardzo proszę. Kto nas słyszy, ten macha. Kto nie macha, ten na choinkę szans nie ma. Umowa? <laughs> Dobrze. Słuchajcie, co tu się będzie dzisiaj działo? Otóż mnóstwo dobrych emocji, to na pewno jest gwarantowane, ale mamy też oczywiście legendarne choinki pod choinkę od R M F F M i Małopolski. A jak macie wątpliwości, czy osoba po lewej, po prawej, za wami, przed wami się uśmiecha, to zajrzyjcie teraz za siebie, kto za wami stoi. Kto za nami stoi? Śmiało, odwróćcie się, pomachajcie, powiedzcie cześć. To nic złego, wtedy się nic nie dzieje. Jak się powie do kogoś, kogo się widzi pierwszy raz w życiu, cześć, siema, też czekasz po choinkę? Czekam, no fajnie. Wielkimi, ale to wielkimi brawami powitali naszą wspaniałą Ewelinę Ross. Zapraszam, dajcie jej energię, śmiało, śmiało.
Fajne Radio R M F.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że mimo nieciekawej pogody będziemy się dzisiaj wspólnie bardzo dobrze bawić.
Subskrybuj mój kanał YouTube, naciśnij dzwoneczek w opcji powiadomień o wszystkich nowych filmach. Tutaj także transmisje na żywo, ewentualnie na moim kanale Twitch T V.
Mały znak w oczach strach, ty wiesz, czego mi brak, życie nabiera barw. Trudny rok zawiódł ktoś, kilka marzeń o włos. Chwytasz mą dłoń, niech trwa nasz bal. Nie żal mi gwiazd, mam nas. Niech trwa nasz bal. Przemija czas, jak w snach. Lubię, kiedy mówisz wprost, wymarzyłam sobie to. Nie owijam nic w bawełnę, zatem pewny stawiam krok. I jak letni wiatr, tulę cię na raz. Przeżyjemy to, co piękne, bo serce pęknie, jeśli ja tulę cię na raz. Chcesz, możemy stąd wiać do miejsc, których i tak przekręcimy nazwy. Cały stos ważnych spraw nie jest niczego wart. A teraz tańcz, niech trwa Nasz bal, nie żal mi gwiazd, mam nas, niech trwa nasz bal. Przemija czas, jak w snach. Lubię, kiedy mówisz wprost, wymarzyłam sobie to. Nie owijam nic w bawełnę, zatem pewny stawiam krok. I jak letni wiatr, tulę cię na raz. Przeżyjemy to, co piękne, bo serce pęknie, jeśli ja nie tulę cię na raz. Tulę cię na raz. Dziękuję bardzo. Musimy się trochę bujać, żeby się rozgrzać. Czuję to miejsce, takiego chciałam cię mieć. Biegnę, nie chcę się bać, to co złe zagoił czas. I chyba lubię ten stan, sam na sam, czy to ja? Moje lato pachnie ładniej, znowu tuli letni wiatr, nie mam czego się bać, kiedy prysnął czar. Już nie szkoda, szkoda nas. Każdy twój dotyk odkładałeś na potem, zostały mi tylko sny. To nieprawda, że było mi z tym okej. Mówiłeś, że bez ciebie skończy się mój świat. Nie chciałam w to uwierzyć, lecz bywało i tak. Dobry początek dłużej nie mógł być nasz. Biegnę, nie chcę się bać, to co złe zagoił czas. I chyba lubię ten stan, sam na sam, czy to ja? Moje lato pachnie ładniej, znowu tuli letni wiatr, nie mam czego się bać, kiedy prysnął czar. Biegnę, nie chcę się bać, to co złe zagoił czas. I chyba lubię ten stan, sam na sam, czy to ja?
Moje lato pachnie ładniej, znowu tu i letni wiatr, nie mam czego się bać. Kiedy prysnął czar, już nie szkoda, szkoda nas. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, teraz mam taki pomysł, żebyśmy zaśpiewali wspólnie piosenkę, którą gwarantuję, że każdy z Państwa w nocy o północy zna całą. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Kojarzycie? Dobra. Może troszkę gitarkę damy głośniej? Ona działa? Słyszycie Państwo? Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it and I sent it with a letter. I love you, I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you fool me again. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Pięknego dnia. Do zobaczenia.
R M F F M. Twoje świąteczne radio.
Ewelina, dziękujemy. Mam gorącą prośbę, żebyś została jeszcze tu przy choinkach. Co ty na to? Bo chcielibyśmy, aby pierwsza choinka, już tak jak wspomnieliśmy, została oficjalnie, symbolicznie jednocześnie wręczona właśnie przez ciebie, jako przez naszą otwierającą gwiazdę. Coś niesamowitego. I żeby to się stało, ja muszę tutaj w moją prawą stronę spojrzeć i poprosić o sygnał gotowości, na który musimy poczekać jeszcze Kilka sekund i ja myślę, że tych kilka sekund możemy wspólnie odliczyć tak głośno, żeby w całym Wrocławiu i okolicach nie było wątpliwości, że dzisiaj tutaj króluje R M F F M i Małopolska. Zróbmy to razem. Wrocław. dziesięć, dziewięć, głośniej,
Osiem, siedem, sześć,
pięć, cztery, dwa, jeden i mamy to! To właśnie teraz poprosimy o wpuszczenie pierwszej osoby po pierwszą choinkę. Dzisiaj chcemy podkreślić ten małopolski klimat, więc bardzo proszę. A tutaj Ewelina już wita się i wręcza choinkę. O, zobaczcie, jaka atmosfera u nas. Atmosfera miłości, radości, ale przede wszystkim gościnności. No bo przecież hasło, które towarzyszy całej tej akcji, to daj się ugościć w Małopolsce. I już tutaj Maciek, nasz wspaniały główny choinkowy, wybrał taką największą, najbardziej dorodną choinkę. Ekstra.
Wesołych świąt. Wesołych świąt. Dziękuję wzajemnie.